Kanał OnlyGamesPL, witajcie. Dzisiaj krótko, ale treściwie. Tym razem mamy dla Was konkurs, w którym do wygrania są 3 sztuki gry na PlayStation 4 Stealth Inc. Ultimate Edition. Tytuł ten debiutował kilka dni temu na PS Store i jest tam do kupienia za 54 zł. To bardzo ciekawe połączenie gry platformowej z logiczną, które zbiera na świecie noty w okolicach 8 na 10. W konkursie mogą wziąć udział wszyscy, trzeba spełnić tylko dwa warunki. Po pierwsze, musicie być subskrybentami naszego kanału na YouTubie. Jeśli już go subskrybujecie, przejdźcie do punktu drugiego, a jeśli nie, po prostu go zasubskrybujcie. Po drugie, prosimy Was o napisanie komentarza pod tym filmem, w którym odpowiecie nam w 3 punktach na następujące pytania. Po pierwsze, która sekcja podoba się Wam najbardziej, czyli czego powinno być na kanale więcej? Strefy retro, unboxingów, a może wideorecenzji? Dajcie nam znać. Drugi punkt, czego Wam na kanale brakuje? Może sami macie pomysł na to, jaki typ materiałów powinien jeszcze się u nas pojawić. No i wreszcie trzeci punkt. Jaka jest według Was optymalna długość filmu, aby chciało się Wam obejrzeć go od początku do końca? Na YouTubie utarło się, że materiał, o ile oczywiście nie jest jakimś let's playem, powinien trwać 5 do 8 minut. Ciekawi nas Wasze zdanie na ten temat. Gry rozdamy w następujący sposób. Jedna powędruje do autora naszym zdaniem najciekawszego komentarza. Będzie to oczywiście wybór subiektywny. Dwie pozostałe kopie rozdamy losowo. Program automatycznie wylosuje numery dwóch komentarzy, których autorzy otrzymają nagrody. Innymi słowy, wygrać może każdy. Jedyne co trzeba zrobić, to zasubskrybować nasz kanał i odpowiedzieć pod filmem na zadane pytania. Konkurs potrwa do soboty 5 kwietnia. W niedzielę ogłosimy wyniki i rozdamy gry. Życzymy Wam powodzenia i oczywiście czekamy na komentarze. Do usłyszenia.